Pokój, dobro, witajcie w naszym nowym studio, skąd już niedługo będziemy nadawać dla Was zupełnie nowe rzeczy na naszym kanale, ale dzisiaj nagrywamy ten film po to, żeby powiedzieć Wam o tym, że możecie wspierać finansowo naszą działalność. Tyle tytułem wstępu, a teraz trochę szczegółów.
Tak, zachęcamy oczywiście, żebyście zerknęli jeszcze w linki w opisie. Natomiast jesteśmy w nowej przestrzeni. I o ile pierwsze studio, które mamy, udało nam się zrobić własnoręcznie z Markiem, dzięki pomocy no, kilku osób i dzięki waszemu wsparciu, o tyle to studio robimy też w dużej mierze sami, ale też dzięki pomocy naszym przyjaciołom Sławkowi i Szczepanowi. Jutro Marek będzie malował to studio. Natomiast to, co ważne, myślę, że to studio udało się zrobić dzięki wsparciu wielu z Was i za to w tym miejscu bardzo dziękujemy. Wszystko, co tutaj jest, co tutaj będzie jeszcze, co jest na korytarzu, jest właśnie dzięki Wam.
Tak jest. Jeżeli chcecie wspierać nasze działania, to wejdźcie koniecznie w link w opisie. To jest link do strony naszej Fundacji Brat Słońce, z którą współpracujemy i tam na trzy sposoby możecie nas wspierać. Oczywiście najbardziej cenne jest dla nas takie regularne wsparcie, więc możecie na przykład ustawić taki po prostu zlecenie w swoim banku, żebyśmy jakieś wsparcie od Was dostawali cyklicznie, ale jeżeli chcecie nas wesprzeć jednorazowo, to możecie skorzystać z takiego formularza, który tam jest, albo po prostu z internetowego przelewu, albo nawet z blika, o ile dobrze mi wiadomo.
Tak jest. A oczywiście wszystko po to, że chcemy się rozwijać i to rozwijanie jest możliwe dzięki, jak już wspomnianemu, waszemu wsparciu. Chcemy rozpocząć niedługo nagrywanie nowych serii. O tym jeszcze to pomieszczenie, tak.
Dlatego potrzebne było nam to nowe studio, bo będzie ono angażowało większą ilość osób, a w tym małym czarnym studiu, które kojarzycie z serii Jestem albo z serii Słowotwórczy, mieści się ograniczona liczba ludzi. Tutaj tych ludzi zmieści się trochę więcej, jak widzicie.
Tak. Więc takie są, jest duży stół, już, już, już kupiony, złożony.
Wszystko już gotowe, wszystko już prawie gotowe.
Tak jest, więc
Dzięki waszemu wsparciu.
tak, to jest bardzo ważne, bo sami no, nie dalibyśmy tego rady zrobić. Natomiast też zachęcamy Was do interakcji, do zostawiania komentarzy, ponieważ dla nas jest to inspiracją też dla całego zespołu, ten kierunek naszego rozwoju, więc do, do tego Was zawsze zachęcamy. I też chyba jeszcze możemy prosić o jedno wsparcie, mianowicie o zostawianie komentarzy, lajków. Jak wiecie, YouTube i social media są właśnie takie, że czasem, nie czasem, ale promują te materiały, kiedy, kiedy te interakcje są, więc jeżeli też chcecie wesprzeć w taki sposób, to każdy komentarz jest cenny, każdy like, za to też jesteśmy bardzo Wam wdzięczni.
Tak jest. I chcemy jeszcze powiedzieć o tym, że jeżeli oglądacie ten materiał, to znaczy, że modlimy się za was, bo mamy w zwyczaju ofiarować Eucharystię w sobotę za wszystkich ludzi, którzy są w jakikolwiek sposób związani z tym dziełem. Za tych, którzy nas oglądają, za tych, którzy nas wspierają, za tych, z którymi współpracujemy, ale też jako bracia wezwani do modlitwy brewiarzowej, jako bracia kapłani też tę modlitwę w waszych intencjach codziennie sprawujemy.
Tak, no i chyba tyle gadania. Marek, bierzemy się do roboty, malujemy studio.
Chyba tyle. Bierzemy się do roboty, ja będę malował studio, Arek już niedługo będzie przyklejał.
Ja będę nadzorował, tak.
Popatrzcie, mamy tutaj takie elementy, które będą wisieć tutaj u góry, których nigdy nie będziecie widzieć, ale dzięki którym będziecie dobrze słyszeć dźwięk, który nagrywamy. Ciekaw jestem, czy już teraz słyszycie jakąś różnicę.
Nie słychać cię. Raz, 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 raz. Od razu słychać, tak.
Od razu słychać różnicę. Dobrze, do zobaczenia. Mamy nadzieję, że treści, które będą tutaj powstawać, będą dla Was bardzo pomocne, inspirujące, a przede wszystkim mamy nadzieję, że Pan Bóg będzie się w to wszystko bardzo mocno mieszał, czego i Wam, i sobie życzymy.
Amen. Szczęść Boże.
Tak jest. Do zobaczenia.